Mieszkańcy Międzyrzecza wreszcie doczekali się długo wyczekiwanej inwestycji. Po latach planów i starań ruszyła budowa obwodnicy, która ma odciążyć centrum miasta i poprawić komfort życia jego mieszkańców. To pierwszy krok w realizacji przedsięwzięcia, które ma nie tylko usprawnić ruch, ale też otworzyć nowe perspektywy rozwoju dla całej gminy.
Zadanie realizowane jest na etapy ze względu na to, że kwota budowy tej obwodnicy nie dawała możliwości jak gdyby dofinansowania czy to z puli województwa lubuskiego, czy też innych programów. Stąd też powstała decyzja o podziale jak gdyby na kolejne kroki ze względu na mniejsze kwoty, które będziemy tutaj angażować. Na tym odcinku realizacja zadania to jest kwota 12,5 miliona złotych, a dofinansowanie w wysokości 4 miliony 100 tysięcy. I tak jak Państwo tu widzicie, jest to odcinek, który będzie łączył jak gdyby pierwsze to jest osiedle nad Obrą z ulicą Wojewódzką, to jest 137, do jak gdyby koryta rzeki Obry. Następny etap, który już złożyliśmy wniosek w ramach programu polsko-szwajcarskiego, to jest na budowę mostu. Tam jest kwota bardzo duża, także powyżej 45 milionów złotych, ale oczekujemy na rozstrzygnięcie konkursu. A też przygotowujemy się już do złożenia wniosku na dofinansowanie odcinka od ulicy Rokitniańskiej właśnie do drugiej strony rzeki. Tak jak Państwo widzicie, prace budowlane trwają, odkrywki archeologiczne trwają, ze względu na też jak gdyby kulturę, te tereny są jak gdyby znaczone jak gdyby specjalną pieczą właśnie konserwatorską. Bardzo nas cieszy to, że udało się jak gdyby wyłonić wykonawcę, a tym bardziej, że jest to firma, która ma wieloletnie doświadczenie, jest to przedsiębiorstwo drogowe, kontrakt z Krosna Odrzańskiego, które wiele podobnych inwestycji wykonało w naszym województwie. Przypomnę, że to działanie połączy jak gdyby część mieszkalną z częścią produkcyjną Międzyrzecza, bo po drugiej stronie właśnie będziemy się przebijać przez Park Przemysłowy 2, który wcześniej został też dofinansowany ze środków unijnych, a tak naprawdę ulicą Rokitniańską już tylko kawałek do Parku Przemysłowego 1.
Choć przed miastem jeszcze dwa etapy prac, rozpoczęcie budowy to ważny sygnał. Międzyrzecz zmienia się i idzie naprzód. Nowa obwodnica to nie tylko szansa na mniejsze korki i szybszy dojazd, ale także impuls do rozwoju lokalnej gospodarki.